A teraz wspaniała informacja dla miłośników tężni solankowych. Mamy już w naszym mieście dwie, jedną nad Bagrami, drugą nad Zalewem Nowohuckim. A gdzie będzie trzecia? O tym opowie nam Dariusz Nowak.
Dzień dobry. No będzie trzecia rzeczywiście. Ja myślę, że to jest inwestycja oczekiwana, bo widać z tego po tych dwóch tężniach, że one się cieszą naprawdę taką dużą popularnością. No to jest atrakcyjne, powiedziałbym, miejsce, ale też miejsce, gdzie można podreperować zdrowie. No tak mówią fachowcy, że to tak jakby ktoś pojechał po prostu nad morze i wdychał nie tylko jod, ale wiele innych pierwiastków potrzebnych do tego, żeby no, normalnie funkcjonować. Rzeczywiście ta trzecia będzie na Łąkach Nowohuckich, tak zwane Łąki Nowohuckie przy ulicy Padniewskiego. E, ważne jest też to, że to jest inwestycja z budżetu obywatelskiego, więc to jest finansowane właśnie z budżetu obywatelskiego. Tak chcieli mieszkańcy Krakowa. No, wobec tego Zarząd Zieleni Miejskich już ogłosił powiedzmy przetarg na wykonanie tej tężni, także chętni firmy, instytucje mogą się zgłaszać do szóstego maja. No i jest już oferta, wyłonimy tego, który ma to wykonać. No i powiedziałbym, że niedługo tężnia powinna już być.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Wam przypominamy, że dwie działające są nad Bagrami i nad Zalewem Nowohuckim.